Witam na kanale Pasztet. Chciałam w tym filmie grać Wiedźmina dwójkę. Dokładnie przechodzić sobie ścieżkę Roche'a, bo cały czas wyskakują mi na YouTubie jakieś urywki jego dialogów.
Kupiec korzenny Emhyr var Emreis.
Kupiec?
Korzenny.
Aha.
I mnie to tak bawi, bo ja kompletnie nic z tego nie pamiętam. Grałam w tę część może sześć siedem lat temu ostatnio i pomimo, że przeszłam ją jakieś cztery pięć razy, ja kompletnie nic z niej nie pamiętam. Nic! No i wiecie, zdążyłam sobie ledwo co usiąść do jej nagrywania. Wyszłam sobie tam po mleczko z miodem i masłem, bo akurat tego ranka bolało mnie gardło. No i wracam sobie do pokoju, patrzę, komputer wywalił blue screena i myślę sobie, kurde, nie chce mi się. Po przejściu dodatkowych perypetii z aktualizacją sterowników do moich fantastycznych, wspaniałych słuchawek, jesteśmy w tym momencie, gdzie ja sobie wybrałam jakieś chillowe zadanie, które będę teraz przechodzić, więc zapraszam, zapraszam.
No zobacz. Dla takiej dziewczyny nie jeden rozpętałby wojnę. Albo chociaż zrobił zajazd.
To prawda, pięknie wygląda. Chodźmy.
Hola, hola, zaczekaj! No nie wierzę, chcesz iść w tym?
Tak.
A w czym?
Czy ty widziałeś, jak ona jest ubrana?
Jest dosłownie w tym samym, w czym była w kanałach.
Na wesele inaczej niż w kontuszu absolutnie się nie godzi.
Akurat nie mam żadnego pod ręką.
Błagam, jak to nie? A tam?
Jakieś brzydkie szmaty. Wiesz, ile ja wydałam na te zbroje? Czy ty wiesz? Będę teraz jakąś wiejską szmatę nosić.
W sumie, czemu nie? O, ten się nada. Dobrze leży, jakby na mnie szyty.
No, jeszcze z tą fryzurą i tą brudką.
Jeszcze buty. Trzeba być w butach na weselu.
Nawet fajnie wygląda. Nie, nie rób mi tego, proszę. Nie.
Mm.
Teraz będzie taki brzydki, taki okropny, wyliniały szczur. O Jezu, nie.
Dotąd Geralt był nudziarzem, ale dzisiaj to się zmieni.
Widzę, że nawet bardzo. Nigdy nie był zbyt wylewny.
Był głupi, ale ja to wszystko naprawię.
Wyjdziesz za mnie?
Pomyślę o tym. Mogę cię prosić, żebyś dał mi porozmawiać z Geraltem?
A po co? Świecie! Wróciłem!
Kiełbasa.
No, no, weselisko jak się patrzy. Stoły zastawione, a widzę, że i napić się będzie z kim. No i panny jak marzenie. Ale żadna nie umywa się do ciebie.
<laughs> Oczywiście. Bajerant.
A teraz przedstawię cię państwu młodym. Proszę cię, żebyś zachowywał się godnie.
Dla ciebie wszystko, shani. Prowadź.
Ja już widzę, co ja chcę w pierwszej chwili zaliczyć.
Pora się przywitać. Bądź uprzejmy.
Postaram się.
Jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Dziękujemy z całego serca.
Dobrej zabawy na weselisku.
Teraz my. A to mój przyjaciel z dawnych czasów, Geralt z Rivii.
Lubię wesela, lubię panny młode, są takie pachnące. Nic tylko wziąć i nie ma co gadać, czas ucieka.
No, czyżbyś się gdzieś śpieszył?
Mhm.
Ja skądże?
Zaprosiliśmy z Jawnutem wiele ładnych panien. Może któraś wpadnie ci w oko?
To na pewno.
Dobrze. Najważniejsza rzecz do zdobycia na tej imprezie.
O, kurduple grają w karty.
Czyżbyś miał ochotę przepuścić trochę pieniędzy?
Oczywiście, żebym chciał.
Ja chcę przegrać, ja chcę przegrać, ja chcę uszka.
A może byś rozegrał z nami partyjkę gwinta?
No pewnie, nie musisz mnie pytać, karzełku.
Nie musisz go obrażać.
Normalnie wybrałabym drugą opcję, ale chcę się troszeczkę <laughs> zabawić.
Nie obrażam go, tylko mówię jak jest.
A ja ci mówię, że go to obraża.
A co, twój kolega jest wielkoludem?
Zamknij się! Grasz czy nie?
Grajmy, grajmy!
O co chcesz grać?
No jak to? O wszystko, co mam.
Nie wiedziałam, że jesteś hazardzistą.
Oj, jestem.
Tej nocy poznasz jeszcze inne moje zalety, dziewczyno.
Cringe'owa, gościu.
Wielkie zalety.
Cringe'owa.
Mamy taki zwyczaj, że ten, kto przegrywa, musi nosić ośle uszy.
Nie moje zmartwienie, ja nie przegram.
Oj, przegrasz.
Przegrałeś, Wiedźminie! Dawaj to, co postawiłeś, czyli wszystko!
A, wiecie, może się jakoś dogadamy.
Nie wykręcaj się, tylko dawaj kasę.
I co teraz zrobimy?
Łatwo się przepuszcza cudze pieniądze.
Przecież chciałem wygrać te pieniądze dla ciebie. Mnie w grobie są niepotrzebne.
Ale przegrałeś i muszę zapłacić.
Popatrzcie go, gada sam do siebie. Pewnie zdążył się upić.
Nie będziemy skubać pijanego. Niech założy czapkę i będziemy kwita.
Zaraz, zaraz! Moment, chwila! Musi mieć nauczkę. Zakłada czapkę i daje pięć procent wszystkiego, co ma.
Słyszałeś?
Zgadzam się. Dostaniecie swoje pięć procent. Czapkę będę nosił bez obawy, jak trzeba, to trzeba. Witold von everec ma swój honor.
Shani jest ewidentnie kupiona tymi łóżkami. Ewidentnie. Pobuszujmy. Lista gości weselnych. Theodosia von Steinholz. Kranie srebrne łyżeczki.
Pan Wiedźmin tu jest, może on nam pomoże.
Pomoże? On ma ośle uszy na głowie, wygląda, jakby sam potrzebował pomocy.
Może to taka ichniejsza moda, żeby na wesele uszy zakładać.
Wierzę, że dzięki tym łóżkom znajdziemy go. No więc dobrze, idziemy poszukać tego psiaczka. O, mamy czapkę.
To wygląda jak czapka połykacza ognia. Mówili, że jest błazeńska. Musiał ją zgubić, uciekając przed diabełem. Mam dwa wnioski. Połykacz jest tłusty i tchórzliwy.
Tak. Nie wywnioskowałbyś tego, gdyby nie ośle łóżka. Potwierdzone. Czy ja go chcę zobaczyć? <laughs> Jaki słodki. Boże, on praktycznie wskakuje na to drzewko. Załamany chłop. Popite było. Okej.
Jest i nasza zguba.
Czy ja dobrze widzę? Ta pierdoła wlazła na drzewo, żeby się ukryć przed takim pieskiem?
Najwyraźniej tak. Złaź stamtąd, człowieku!
O nie, ani mi się śni. Jeszcze mi życie miłe.
No i co robimy?
Hmm. Jeśli odpędzimy psa, to on nie wróci do domu. Jeśli go uspokoimy, to on wróci i będzie okej. Więc myślę, że...
Siad.
Ale moc! Gdybym taką miał, to by mnie wtedy, w noc śmierci, na pewno nie zajebali. Ty, a weź każ mu zrobić coś głupiego. Ym, na, na przykład niech się turla.
Nie.
O masz, ależ ty jesteś niemożebnie nudny. Dobra, sam to zrobię.
Turlaj się. Zostaw go w spokoju.
Ty, czekaj, a jakbym mu kazał zjeść własny ogon, to by zjadł, nie?
Diabeł Buda.
No i co najlepszego zrobiłeś? Zepsułeś mi zabawę.
Pobawisz się na weselu. Złaź, człowieku. Jak widzisz, pozbyłem się tego straszliwego psa.
Na pewno nie wróci?
Na pewno.
Zawsze lepiej dmuchać na zimne.
Geralt, przecież ten dureń jest nawalony jak stodoła. Mam nadzieję, że wszystkiego jeszcze nie wypił.
Uratowałem ci życie. To może chociaż dasz mi się napić.
Ależ proszę bardzo.
Przedni miód, powiem ci. Zaczynam rozumieć, czemuś się tu sam z nim zaszył.
Ano przedni, a ja przed psem uciekałem. Psem! Co ja gadam? Potwór to byłeś diabelski. Dobrze go nazwali. Bardzo ładne uszy. Może ja bym sobie takie sprawił? Tylko nie wiem, czy mi się zmieszczą pod czapką.
No dobra, masz tę czapkę, niech ci będzie.
Masz tu swoją czapkę. Zgubiłeś ją, jak uciekałeś przed psem.
O, moja czapeczka ukochana.
O!
Przynosi mi szczęście, zakładam ją przed każdym występem.
W takim stanie o występach możesz zapomnieć.
A, a w jakim ja niby jestem stanie?
Popatrz na siebie, łajzo. Ledwo się trzymasz na nogach.
Po pierwsze to bzdura, a po drugie do połykania ogni w ogóle niepotrzebne są nogi. W ogóle.
Jak się połyka ogień?
Taka okazja więcej się nie nadarzy. Powiedz mi, jak się połyka ogień?
O nie, wykluczyliby mnie z cechu. Jak chcesz, to cię mogę na ucznia przyjąć. Wtedy po pół roku się dowiesz.
Nie mam tyle czasu, no powiedz. Przecież miód razem piliśmy, już jesteśmy prawie jak bracia.
Wychlałeś mi wszystko, żaden ty mi brat.
O ty ch- tak ze mną pogrywasz? Niech ci będzie. Jak mi nie powiesz, to zostawię cię tutaj na pastwę dzików, niedźwiedzi i krwiożerczych jeleni.
I wiewiórek.
Wybieraj.
To jest przemoc.
Mów!
Jest takie mazidło, którym nacieram sobie gębę przed pokazem i potem mogę łykać ognie, pluć ogniem, no wszystko mogę i nic mnie nie parzy w ogóle.
To tyle? A gdzie to sztuka? Każdy potrafi nasmarować sobie gębę jakąś ochronną pastą.
Dosyć tego! Najpierw mnie szczują psami, potem ten przychodzi, zabiera mi gorzałkę i jeszcze obraża. Nic tu po mnie, odchodzę.
Oj, no nie, nie naburmuszaj się.
Nie chciałem go obrazić, ale to hochsztapler. Zrób coś.
W sumie to wysrane.
Rób co chcesz. Nie będę cię zatrzymywał.
Przecież wziął pieniądze. Jak to tak?
Nie moja sprawa.
Właśnie.
A żebyś wiedział, że pójdę? Jeszcze nigdzie mnie tak nie potraktowali. To jest brak szacunku dla artysty.
No idź, idź, wiewiórki cię zjedzą.
No to bawimy się na całego!
Może to być trochę niezręczne, bo ma wyłączoną muzykę. A, szaleństwo.
Zdaje się, że muzykanci kończą grać.
Już dawno skończyli.
Wiesz, jak prawdziwy tancerz dziękuje swojej partnerce?
Chyba nie.
Ja też wolę nie wiedzieć.
Pozwól, Shani, że pokażę ci, jaki jestem prawdziwy żołnierz.
Nie krępuj się.
Dobra, wystarczy tego dobrego.
Co wy robicie? Hej, o co chodzi z tymi świniami?
Chłopy walczą o laur świniopasa i o fanty dla swoich dziewek. Um, dam, znaczy.
A zasady są jakie? Trzeba się urodzić chłopskim synem, czy jak?
Nie, każdy może spróbować szczęścia. Wystarczy zagonić świnie pomalowane żółtą farbą do końca.
To trochę głupie. Z drugiej strony miałem się bawić. W sumie czemu nie spróbować?
To dla nas zaszczyt.
Wiedźmin z oślimi uszami będzie się uganiał za świnią. To ci dopiero widowisko.
Co ty tam mówisz, wsioku?
Ja nic, nic.
No, to niech tak zostanie.
Zabierajcie stamtąd tę pokrakę, bo on nawet swojej baby do łóżka nie potrafi zagonić. A co dopiero świnie do kojca. Niech zrobi miejsce dla Wiedźmina.
Ja chcę wygrać świnkę dla Shani, więc wyjątkowo się postaram.
Żałuję, że nie ma tu malarza. Uwieczniłby tę chwilę dla potomnych.
No biegnij.
Obserwuj moje ruchy. Jestem zwinny jak kot, chytry jak lis.
Dobra świnka.
Pokażę tym wsiokom, jak się gania świnie.
Patrzysz na
Shani?
Jest tutaj druga.
Pierwsza już zagoniona.
No biegnij.
No świnki, do chlewu. Zapraszam.
No malutka, biegnij. Ciu, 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 ciu. Tam, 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 tam.
No bekoniku, no biegnij tam. Proszę cię.
Głupie świnie, szlak mnie trafi. Zaraz użyję na nich jakiegoś znaku.
Cicho bądź, już, już patrz. Dawaj. Eee, zajechała do garażu. Już się uwoliła pięknie.
I co, łyso wam teraz? Łyso? Pokazałem wam klasę? Pokazałem? Świnie w końcu? W końcu.
Panie Wiedźminie, takiej wprawy w zaganianiu świniaków to tu dawno nie widzieli.
Rodzina pewno spory chleb mieli, co? No przyzna się.
Moja rodzina nie jeden chlew miała. Ale nie znaczy to od razu, że się za świniami uganiałem.
Wrodzony talent po prostu.
Tak czy siak, laur się należy i w dobre ręce idzie.
A i dla damy serca fant za wygraną kawalera się należy. Proszę, o.
Jest świnka, jest.
Tylko niech go nie chowa pod ubraniem. Na konia założy, co by ludziska widzieli.
I co na to powiesz, shani? Widziałaś kiedy taką zręczność?
No ja jestem kupiona.
Wspaniale uganiałeś się za świniami po błocie. Przyjemnie było popatrzeć.
Jak się mojej wybrance serca podoba hm, nagroda, którą dla niej wygrałem? Urocza, prawda?
Ta szmaciana świnka? Piękna, doprawdy. Zawsze o takiej marzyłam.
No ja tak trochę też.
Ech, powiedz mi, shani, moja droga, jak to z tobą jest, co?
Co masz na myśli?
Ej, shani, shani, shani. Smale do ciebie cholewki, no to chyba widać. Oczywiście w imieniu Geralta, ale jednak. A ty nic. No to się zastanawiam, czego mi brak?
Hmm, może po prostu nie jesteś w moim typie. Pomyślałeś o tym?
Bzdura! Jestem w typie każdej.
Tak? To udowodnij.
Wskaż mi dowolną niewiastę, a ja ci zaręczam, że w trymiga będzie moja.
Oj, byczku, to był test, którego nie przeszedłeś.
Może tamta, z wiankiem na głowie.
Doskonały wybór. A teraz patrz, jak to robi Witold von Everec.
Ale się wkurzyła.
A kogo to ja widzę?
My się znamy?
O to właśnie chodzi, że się nie znamy. Nie wiem, jak to się stało, ale przeżyłem pół życia bez ciebie.
O Jezu Chryste.
Chyba nawet całe życie.
Momencik, wybacz, skarbie. Shani, nie utrudniaj. To niesprawiedliwe.
Dobrze, już dobrze. Będę się trzymać z boku.
O mamo. Dobra. Co mnie bardziej zaboli, kiedy to wcisnę? Przepraszam, jem chipsiki. Sercebulka, pyszne. Chyba to pierwsze. Może to drugie jest już takie oklepane, nie?
O, nie jesteś zwykłą dziewczyną, jesteś zjawiskiem.
O Jezu.
I właśnie spotkałaś na swojej drodze przeznaczenie.
Ale ja, no, nie wiem sama.
Ciii. Ty już nic nie musisz wiedzieć. Ja wszystko wiem.
O Jezu.
Od razu dostrzegłem, że masz w sobie to coś. Zrobię z ciebie prawdziwą damę. Wprowadzę.
Nastka, odejdź od pana.
A wy to co za jedni?
Bracia tej panny. I ślubowaliśmy tatkowi na łożu śmierci, że jej upilnuję przed takimi jak ty.
Nie dajmy sobą pomiatać. Hello.
Nie będziesz mi niczego zabraniał, wsiowy ciołku.
Hopy, obraża nas ten mutant.
Dobrze wam radzę. Odstąpcie, świniopasy. Za chwilę pan Wiedźmin spuści wam ciężki wpierdol. Gdzie tu jest jakaś sztacheta?
A, pokaż, co potrafisz.
No kurwa, nie musisz mnie namawiać.
A wam w p***ole. Zastanawiam się, a nie mogę, okej.
Sztachety to broń w sam raz dla was, świniopasy! Jeszcze nigdy w życiu się tak dobrze nie bawiłem. Następny do golenia. Ale mi przyłożył ten przykład. Nie przystoi brać dzięki od hołoty. Poza tym dziewka patrzy.
No chodź tu.
No i co? Macie dość, wsiowe syny? Myśleliście, że możecie stawać przeciwko von everec, znaczy Wiedźminowi? Wol mi stąd! Niech nie patrzę na wasze głupie pyski! Ej, a ty dokąd? Miałem uczynić z ciebie damę. Zbierzcie się, ludzie, by zobaczyć wielkie dziwy! Żonglujący Wiedźmin! Unikat! Popatrz uważnie, Shani. Widziałaś kiedyś takie zwinne ręce? Chętnie ci zaprezentuję, co jeszcze potrafię.
No, bardzo ładnie.
I jak, Shani? Podobało ci się?
Zachwyciłeś mnie.
Też jestem uradowana bardzo.
A ten co ma na łbie? Widać, mutanty nie tylko mnożyć się nie mogą, ale też uszy jak osłom im wyrastają. Ciekawe, czy ogon też w gaciach trzyma.
O!
To jeszcze nie koniec. Podoba mi się ta zabawa. Shani, dawaj but. Wyłowię go i udowodnię wszystkim, że mi na tobie zależy. Tylko mnie obserwuj, Shani.
Nie mogę oderwać oczu. Widzieliście, jak ochoczo się zabrał za łowienie buta?
W gębie jest mocny. Zobaczymy, jak mu idzie pływanie.
Szczerze zrobię sobie zapis, bo jestem ciekawa, czy można się utopić w tym momencie. To może trochę potrwać. Mógłbyś się topić szybciej. Dobrze, jak dla mnie w tym momencie możemy już skończyć ten film. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!
No rzeczywiście, mułu tutaj popachy.